O, wioska! Może znajdę coś ciekawego w niej, jakieś fajne itemsy. Sprawdźmy, skrzyneczka. Seedsy? Nie, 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 to tak nie może być. Może tu coś będzie. Nie ma nic, może na górze? O, jest i skrzynka. Co? Znowu seedsy? Kolejne? Nie, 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 nie. To tak nie może być. Nie może. O, tu jest duży dom, to coś. Seeds, nasiona, seeds, nasiona, seeds. Nie! Wszyscy mają w swoich domkach skrzynie, w których przechowują nasionka i zwykle jest tych skrzynek naprawdę dużo, albo i nasionek jest naprawdę dużo. A modyfikacja, którą Wam chcę zaprezentować, o nazwie Useful Seeds, pozwala nam na zredukowanie tej liczby nasionek i przy okazji stworzenie sobie innych potrzebnych materiałów. Zobaczcie, no, na pewno macie coś podobnego, że jest mnóstwo nasionek, <clears throat> mało zboża i chlebków. No i okej, i chcę Wam przedstawić, co ta modyfikacja zmienia, co dodaje. <clears throat> Zacznijmy od tego, że 6 nasionek, możemy z 6 nasionek stworzyć dwie kartki papieru. Będę pokazywał tylko craftingi, bo tylko to dodaje modyfikacja. Będzie to naprawdę taki szybki przegląd. Z cobblestone'a możemy stworzyć moss stone'a, ze stone bricków możemy... O, mam jeszcze z jajeczkiem. Możemy stworzyć sobie mossy stone bricki. Z dirtu możemy grass, z kubełka mleka i nasionka możemy slime balla stworzyć, a z dwóch nasionek możemy zrobić trawę. <clears throat> Ok, przejdę dalej. Nasionkami możemy piec w piekarniku, piecyku. <laughs> Piekarniku, co ja gadam. Mają one wytrzymałość większą od saplingów, czyli większą <clears throat> od sadzonek, a mniejszą od drewna. Ale jak widzicie, jedno nasionka starcza na przepalenie jednego? Tak, starcza. No i dalej lecimy. Możemy sobie stworzyć liście. Układamy nasionka w literkę H. Możemy stworzyć sadzonkę, którą tworzymy przy pomocy 4 nasionek i jednego patyka. <clears throat> No i to jest najbardziej przydatne moim zdaniem z tej modyfikacji. Jest to stworzenie zboża z 6 nasionek. Naprawdę opłaca się. Zobaczcie, 6 nasionek jest jedno zboże, 3 zboża jest jeden chlebek. Bardzo fajnie. Jeżeli nie mamy blisko dżungli, boże, mokradeł, możemy stworzyć sobie liść.
Okej, lećmy dalej. Możemy też liany stworzyć, jeżeli nie chce nam się chodzić do dżungli i ich ścinać. Albo kaktusa, jeżeli mamy daleko od pustyni. No i ostatnią rzeczą jest to właśnie takie wysuszony coś. Nie wiem, schurp. I tworzymy go w następujący sposób. To by było na tyle. Jest to taka szybka i krótka modyfikacja, ale niezmiernie przydatna. I na pewno dzięki niej zaoszczędzimy sobie sporo miejsca w naszych skrzynkach w magazynie. No i co, to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, a jeżeli oglądacie mnie po raz pierwszy, to zostawcie również suba. Dzięki za oglądanie i cześć!